Hejka kochani, witajcie w nowym odcineczku 100 dzieci Challenge. Mija sobie idzie spać. Zaraz pewnie wstanie nasz buziak. Otworzymy i damy mu. Po coś ty do niej poszło? Czemu ty nie idziesz spać? Zostaw, że to kobieto. Masz czas się iść wyspać, to się idź wyśpi. Boże święty, dzieciaki śpią, a ona... Później pójdziesz zjeść i skorzystać z nosu. Co to się dzieje? Zbagowane mam to łóżko. No nie chcę iść spać. Jak ona ma mieć energię? Co jest do jasnej cholipki? Zaraz trzeba będzie zająć się dzieciakami, a ona będzie padnięta, bo nie może iść spać. A, bo ma tego ciula włączonego, pewnie przez to nie może zasnąć. Dobrze, no to jedz i później pójdziesz spać. Bo coś ci zrobimy, że nie chcesz iść spać. Ty, kochanieńki, wstajesz? Ten jest wyspany, a nie chce wstać. Niech sobie śpi, niech sobie korzysta na razie nasza Mia. Nasza nadzieja też śpi. No i spać idź. Wstaniesz, weź sobie zjedz. My potrzebujemy trzech umiejętności na najwyższym poziomie. Szybciutko, ile ich mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Skarbeczku, bo ty nie dasz rady, musi ci ktoś pomóc. To chodź się bawić lalkami. Zostaw matkę, bo w końcu poszła spać, niech się wyśpi chociaż trochę. Się pobaw lalkami. Miał koszmar, o nie. Zaraz mamuśka ci weźmie i tego. Przytuli, już jest zadowolony, cieszy bardzo.
Nadziejka jak tam? Jeszcze chwilkę, zanim Nadziejka śpi, to mama też sobie pośpi. No i co, w dzisiejszym odcinku na pewno będziemy mieli poród, a może też zmianę grupy wiekowej Nadziei. Zobaczymy zaraz. Na razie nasza Mia sobie śpi. Johnny idzie ją obudzić. Johnny, chodź tu, zostaw tą mamę. Jeszcze nie potrzebujesz aż tak bardzo do toalety, żeby musieć ją budzić. Zaraz ją i tak obudzimy, bo Nadzieja będzie wstawać. Także na razie daj jej chwilę oddechu. Nadzieja wstanie, to ja matkę budzę, bo musi dać Nadziei spać. Jeść. Co mówię, ja się już plączę z uznania. Matulka się wyśpi. Niech się chociaż raz wyśpi. Ciekawe, czy dzisiaj dostaniemy tantiemy za książki. Mamy dość ładną sumkę pieniążków za książki. O, Nadzieja wstała. Mama też wstaje. Dość się wyspałaś. Weź. Przytul. Weź.
Wabna.
Dają. Przewin zrobiła kubkę i karm z butelki.
Oh.
Jeszcze poprosisz o pomoc ze skorzystaniem z nocnika.
Oh. Orfa. Ball.
W sumie to
Oh, Krankus Nubu.
tam ma kołyskę, dobra. Chwilę. Po co mi aż tyle tego wszystkiego? Tutaj. Marinę, Mia. Proszę, proszę, uczyć Sima, Johnny. Pęcherz nie zrobiłeś, nie? Nie, nie chyciłam dziecka. Użyj pieluszki.
Floima Sharnu? Oh, Yoyim.
Coś nie mogę tutaj chcę butelkę chycić. O, jest rozbawiona, zrobiła. Później ty, kochana, weźmiesz, przewiniesz ją faktycznie. Weźmiesz, dojesz. Weźmiesz sobie, skorzystasz. Jak będziesz w stanie, to weźmiesz sobie, zrobisz szybki prysznic. Ucz naszego Johnnego. Nadzieja się bawi. No i superancko.
Conkaroo.
Superancko jesteśmy ogarnięci. Johnny się uczy. No. Super, że Johnny się uczy. Weźmiemy, otworzymy.
Ofa. Bipitan.
Damy kanapkę z bekonem na stole.
Naya Blue. Bentrip Camus.
Jeszcze Johnny sobie weźmie porcję, bo robi się głodny.
Uh-huh. Bonifresh.
Uczysz go? O, dostaliśmy 159 za Tatianę. No i super. Nie wiem, czy te nocniki nie powinny być ciutkę dalej. Nie mogą być ciutkę dalej. Nic. Dobra. Uczcie się, nadzieja się bawi. Się skończysz tam bawić, to chodź się bawić tutaj. A, ty bierzesz, schowasz do pampersa zabawkę i przychodzisz tutaj, dobra.
Rasha. Ludrip. Oh, Repsy.
Jak tam, Johnny, uczysz się tego nocnika? Jeszcze troszeczkę ci brakuje do tego, żeby osiągnąć poziom, w którym będziesz w stanie sam korzystać. No to idź, kobieto! Dojedz i idź. Piotr, nie dziękujemy. No, Mija, ruchy, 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 bo zaraz sikasz się. Rusz się, kobieto. Zostaw to, idź, korzystaj z toalety. Idź. Wbrew pozorom te 30 to jest nam potrzebne. Micia? Micia się woli bawić autkami. Co ja mówię? Nadzieja.
Ribbit.
Później weźmiesz, przewiniesz nadzieję i wypolerujesz klozeta. Jak tam, Johnny, potrzeby twoje? Potrzebujesz, żeby mama cię wykąpała. Później weźmiesz małego człowieka imieniem Johnny.
Ty sobie zjadłeś. Weźmiesz go.
Boza.
Opieka nad dziećmi, wykąp.
Bambosa. Bambosa.
Ale to pier nadzieję, kurde. Nadzieja bardziej jest potrzebująca w przebraniu. O, taką masz.
Tiru. Swaby.
Co chcesz? Nie posadź nadzieję, daj, przebierz jej pampersa, kurde. Mija!
Bon and Gravi.
A nie!
Oh, Yibs.
Tyś jest normalnie człowieku, nie do zdarcia. Weź przewiń ją pierw. Przewiniesz ją?
Oh.
Dziękuję. Później weź więcej opcji. Wykąp. No i super. Odłóż to dziecko teraz. Idź wykop następne. Halo. Mija.
Oh.
Nakładzie.
Oh.
Idź. Idź. Wykąp Johnny'ego.
Floy Masharnoof? Oh, Yoyim.
I wypoleruj mu tron. Bo Nadziejka sobie chodź tu.
Cloym.
Raczkuj tutaj. I jak tam zaraczkujesz, to postaraj się zasnąć. Chyba. Jak ci się nie uda zasnąć, to cię matka nakarmi butelką. Bo nie idź jeszcze spać. Więcej opcji opieka nad dzieckiem. Nakarm. Karm butelki. Potem wypolerujesz. Czy zaśnie ona w tym momencie? No idź, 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 idź. Ruchy, ruchy, ruchy. Dziewczę.
Oh.
Kąpałaś tego Johnny'ego?
Samoisa. Get. Oh.
To weźmiesz Johnny'ego.
Get. Oh. Oh, Yibs, Yibs. Kissanoy. Good.
Nie dasz rady położyć Johnny'ego do snu.
Kissanoy. Oh. Steve Moomin.
Co jest?
Oh.
Zbagowały mi się
Kabla ya. Noble.
gry.
Kabla.
Gry mi się zbagowały. Więc opieka nad małymi dziećmi. Czytaj ze snu. No idź, o, super. Ładnie.
Kuba Koiba?
Umiejętności Johna 1 trzeci.
Oh, Webura.
Korzystanie z nocnika. Musisz mu czytać! Bo jest śpiący. Nadziejka. Staraj się zasnąć. Powinnaś zasnąć już.
Dimpa Yada.
O, super.
Yogi Habini Ishi.
Wypolerujesz ten nocnik.
Yaka.
Weźmiesz, coś ugotujesz. Makaron z serem niech będzie. Weźmiesz, a później pójdziesz spać. No super, dzieciaki ogarnięte. Ten śpi, ciebie się potrzeba skorzystać. Tu już robisz. Super. Ty. Zjedz. Dobra. Zjesz. Pierw pójdziesz skorzystać. Weźmiesz, umyjesz zęby i pójdziesz spać. Zmieniam krzesła, pójdzie do tego stolika. I więcej opcja opieka nad dzieckiem przewiń. Więcej opcja opieka nad dzieckiem nakarm z butelki. Wstawaj, Mija. Mija, wstawaj.
Oh.
No. Uckła się w końcu. Robisz pieluszkę?
Oh.
Nieładnie, Johnny.
Wissa dib. Woo woo.
Tworzymy. Weźmiemy makaron z serem. Jak wstaniesz, Johnsiu, to sobie weźmiesz porcję. O, już wstałeś.
Oh.
Bawisz się lalkami. Jak tam Nadziejka nasza kochana?
Oh.
Nasza Nadziejka kochana znowu potrzebuje użyć pieluszki.
Sobie użyjesz, mamita cię później weźmie.
Oh,
Tu skorzystasz sobie, weźmiesz sobie porcję, wytrzesz.
no.
A my nie mamy rachunków? Nie mamy. No cóż. Gdzie jest dziecko? Johnny wziął sobie jeść. O. Może weźmiemy... Wezmę, zrobię to, co chciałam zrobić. Może to portkiem. Sprzedam te. To przełożę gdzieś dalej. Mia się myje, wyciera. Weźmiesz sobie, Mia, resztę porcji, bo Nadzieja poszła się bawić. No i super. Johnny schodzi sobie, zjadł. Johncio, jak tam? No okej. Ty, Mia, kochanie, powiedz mi, zwiększa się rodzina, poród za nie wiadomo ile. Dobra. O, mamy to! Zaczął się poród!
Oh, Yibbs.
Mia, ogarnij Nadzieję szybko. Bo potrzebujesz jechać do szpitala.
Oh, goodness.
Może dziecko w szpitalu.
Wallake.
Szybko, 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 odłóż ją.
Oofa.
Jedziemy! Mia! Nie baguj się, potrzebujesz jechać do szpitala. Czemu ty naga jesteś? Myśli do żłobka, wolno nam mieli mieć. Rodzi się kolejne dziecko, 100 dzieci challenge!
Mamy to, jest, urodziła mi synka. Może damy mu na imię Josh. Hope 3 będzie. Josh Hope 3. Je. Jednego niemowlaczka mamy. Tak, jednego niemowlaczka mamy. Mija, idź skorzystać. Weźmiesz. Otworzysz sobie lodówkę. No, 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 proszę, weź sobie jeść. Nasze dziecię jest zadowolone. Nasza starsza parka też jest zadowolona. Super, Josh. Czyli Johnny, Nadzieja i Josh. <laughs> Skorzystałaś, Mia? Dzisiaj. Może ci się uda, że Nadzieja jeszcze będzie miała urodziny w tym odcinku. Wyobraźnia, czwarty poziom. To już niedużo nam brakuje do tego, żeby miał piąty poziom. Myślenie. Klocki. Czy na domku? Nie. Wyobraźnię ma na domku, a dużo się lalkami bawi. Tyle się bawi klockami. To myślenie mu wzrasta. Okej, korzystajmy z nocnika, ma na drugi. O, misia pasuje mi jakiegoś kupić, żeby mogli rozmawiać. Będą wtedy mieć wyższe poziomy komunikacji. Dobra. Aż musiałam zastopować grę. Jest! Mamy to. Świętuj urodziny synki o imieniu Nadzieja. Jest! Mamy w końcu. W końcu się doczekałam. Mamy to. Nadzieja ma urodziny. Już myślałam, że nie damy rady się doczekać na to, żeby Nadzieja miała urodziny. Więcej opcji. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Nadzieja Hope. Nadzieja, mama cię już później pouczy na noc. Ruchy. Mija. Dzisiaj. Mija, dzisiaj, bo jeszcze dzidziuś potrzebuje.
Wapina. Oh, Hoople Borpna. <laughs> Fenaya.
Jest! Mamy to. Nadzieja, o nie, będzie przylepą. Dobra.
Narshkal Fabachi.
Jakie ona ma włosy?
Oh, Yibs.
Po kim ona takie ma włosy?
Ooh,
Przecież Kim był łysy.
Tenka.
Dobra.
Oh.
Idź ku dziecku. Dodasz świeczki urodzinowe. Mamy to w końcu, Nadzieja. Możesz sobie wziąć porcję, zjeść. Ty tak samo możesz, Johnny, sobie wziąć porcję i zjeść. Okej, moi kochani, udało się. Doczekałam się, Nadzieja miała urodziny. Od tego momentu mamy dwoje toddlerków w domu i jednego niemowlaczka. Toddlerki biorą sobie jeść. Mija zaraz włoży tutaj świeczki urodzinowe. A ja dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dzionka bądź wieczorka. Nara, kochani.